Co pani tu widziała?
Nic nie widziałam. Widziałam tylko policję od samego rana i tylko tyle.
A o której to godzinie było?
Ja od 10 otwieram, ja do 10.
O 10? Ale tu już byli wtedy policjanci?
Byli. Przepraszam, ale ja naprawdę muszę iść, ja się spóźnię na
Nie.
Także nic panu nie powiem, bo szczerze mówiąc nic nie wiem. Wiem tylko coś tam od sąsiada, że jakaś tragedia i...
Aha. No ale tutaj była karetka, była policja.
Karetki nie widziałam, policję widziałam. Samochody tak jak są, chyba jeszcze jeden był, więc tylko tyle.
A która to jest klatka?
Nie wiem, czy dziesiątka, czy tam dalej, bo ósemka chyba nie, bo to bym wiedziała, że to było.
Aha. Nie? Czyli tam dalej coś mogło być?
No ja przepraszam, ja naprawdę się spóźnię.
Dobra, dobra.
Nie wiem, naprawdę.
No, dziękuję bardzo. Co tutaj się wydarzyło u was w klatce?
Chodziło dziś.
Tak.
No po świętach zaczął tam chłopak świrować, że szatana ma w domu. Chce go wypędzić, bo mieszka nade mną. Zaczął rzucać różnymi przedmiotami. Ale tak ogólnie to jak go widziałem na klatce schodowej czy na podwórku, no to cześć, cześć, co tam słychać. I w porządku, nic nie było widać po nim, że jest pijany, czy tam nadużywał czegoś tam cokolwiek.
Mhm.
No, że był grzeczny, nawet składał każdym życzenia noworoczne i wszystko.
A pan mi prędzej mówił, że pan znał tego chłopaka, że to był chłopak z domu dziecka, tak?
Tak, wychował się w domu dziecka. Całej jego historii nie znam.
I to był chłopak narodowości romskiej, tak?
Tak.
I on nie miał rodziny, nie miał nikogo.
Jakąś tam rodzinę miał. Nie pamiętam wszystkiego, bo to...
On mieszkał tam sam, czy mieszkał z kimś?
Z tym swoim kolegą, no to od 5-6 lat jakoś nie mogę powiedzieć konkretnie też, jak długo tam razem mieszkali.
Mhm. Sekundę jeszcze.
Długi czas.
Mhm. A pan mi opowiadał, że przyszła do pana sąsiadka.
Tak, rano przyszła sąsiadka, zbudziła mnie. To była gdzieś 9, 10, 15 koło rano.
Mhm.
Otworzyłem drzwi, nikogo nie widziałem. Sąsiadka prawdopodobnie w tym momencie dzwoniła na policję. Zapukała jeszcze raz do mnie. No, dobijała się, no bo przerażona kobieta, bo starsza kobieta. No i mówiła, że zadzwoniła na policję, że jeden chłopak zmasakrowany, drugi wisi na strychu.
A pan widział to, co tam się stało?
Nie, nawet nie wchodziłem, bo nawet sąsiadka mnie poprosiła, żebym go odciął z tej linki, to znaczy, nie wiem, na czym, na sznurku, czy na lince się powiesił od prania.
Mhm. Mhm.
Ja powiedział, że tam nie wejdę, nie będę tego dotykał nawet, bo to od tego jest policja, a później będą ślady moje i że to ja zrobiłem, no to nawet tam nie wchodziłem, nie widziałem nic, jak oni wyglądają i w ogóle.
Mhm. A pan mi też opowiadał, że ten chłopak przychodził czasami do pana porozmawiać.
Tak, przychodzi porozmawiać, tam trzymam jakieś papierosa, pożyczyć rower, żeby sobie pojeździć.
Mhm.
Nawet razem jeździliśmy na rowerach, plener gdzieś tam wyjeżdżaliśmy.
I on długo tutaj mieszkał?
Ja tu mieszkam 12, 13 chyba rok będzie teraz. On trochę dłużej ode mnie.
Czyli on był przed panem tutaj mieszkał.
Tak, tak, dużo wcześniej. I często pomagał też sąsiadce, obok drzwi co mieszka.
Węgiel nosił, tak? Jak pan...
Węgiel, drzewo narąbać, zakupy zrobić, do apteki pójść. No to też starsza kobieta i tam potrzebowała trochę pomocy. Naprawdę obydwaj byli w porządku chłopaki.
Mhm.
Miał swoją siłownię, pomagał innym chłopakom, też trenował, pokazywał, jak trenować, że siłownia to nie jest, żeby uczyć się bić czy coś, tylko to się, żeby wyrzucić z siebie tę złość, agresję.
I on miał tą siłownię tutaj u was w bloku na dole.
Tak. Miał siłownię na dole, w klatce.
Mhm.
To był jego pomieszczenie akurat też.
Mhm.